Artur Maciaszczyk, witam, Stowarzyszenie Bona Fides się kłania. Dzisiaj rozmawiam z panią Aleksandrą Rybką z Fundacji Sole z Mikołowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiam sobie dzisiaj w ramach projektu Działasz, Szanujesz, Nie Mobingujesz i procedur wypracowanych w ramach tego projektu przez uczestników. Ale porozmawiamy sobie na początku o Fundacji Sole z Mikołowa. Powiedzmy sobie, czym wy się zajmujecie, co was wyróżnia?
Nasza fundacja jest młodą organizacją, bo działamy od 2020 roku i działamy w obszarze organizacji działań kulturalnych, edukacyjnych, sportowych. W sierpniu rozpoczęliśmy nasz pierwszy taki większy projekt Wolontariat od źródła, gdzie zatrudniliśmy pierwszych zleceniobiorców. Projekt trwa półtorej roku. Zaplanowanych jest szereg działań skierowanych do dzieci, młodzieży, członków organizacji pozarządowych, szkolnych klubów wolontariatu i nauczycieli.
Mhm. Czyli tak naprawdę imprezy, które dzieją się na terenie Mikołowa czy powiatu mikołowskiego?
Na terenie powiatu mikołowskiego głównie, aczkolwiek teraz planujemy warsztaty w Pszczynie.
Mhm. Czy już wychodzicie poza swój teren lokalny, jak rozumiem?
Tak. Chcemy wyjść poza swój teren. Pisałyśmy teraz kolejny wniosek o dotację w ramach projektu, teraz zapomniałam nazwy. W każdym razie chcemy objąć tutaj już bardziej tak całe województwo śląskie i inne powiaty. Nie zamykać się tylko na powiat mikołowski.
Mhm. No to życzę powodzenia w takim razie, bo jest co robić w obszarze kultury, sportu i w ogóle.
Bardzo dziękujemy.
Wrócimy teraz już do projektu tego Działasz, Szanujesz, Nie Mobingujesz. Powiedzmy sobie, dlaczego wy w ogóle zdecydowaliście się na wzięcie udziału w tym projekcie?
Bardzo nam zależało, żeby sobie wypracować na samym początku działalności naszej pewne dokumenty, standardy, procedury, żeby mieć takie mocne podstawy, żeby nam niczego nie brakowało na początek, żeby każdy czuł się dobrze i żeby było wszystko zrozumiałe dla uczestników i naszych pracowników, zleceniobiorców.
Mhm, okej. A czym jest dla Państwa mobbing i ewentualnie przejawy mobbingu?
No, mobbing kojarzy mi się z czymś niedobrym, na pewno gdzieś tutaj ośmieszanie jakichś pracowników, gdzieś grożenie im, Na pewno izolowanie tego pracownika, także będzie się czuł gorszy, jego samoocena będzie na pewno bardzo obniżona. Jest to na pewno szereg takich niekorzystnych zjawisk, które nie prowadzą do niczego dobrego.
Mhm. A w ramach tej kampanii udało się tam dowiedzieć czegoś, poszerzyć waszą wiedzę w zakresie mobbingu, co może być mobbingiem, a co nie wydawało się na pierwszy rzut oka mobbingiem?
Tak. Bardzo nam to pomogło rozróżnić właśnie, co jest mobbing, co nie jest mobbingiem i w ogóle masę przydatnych informacji gdzieś tam z kodeksu pracy, współpracy z osobami z niepełnosprawnością, także masę ciekawych rzeczy. Cieszymy się, że już procedury zostały wypracowane. Co prawda nie zapoznaliśmy się z nimi jeszcze, ale mam nadzieję, że przeczytamy na spokojnie i no cieszymy się, że to już jest.
Mhm. Dlaczego to przeciwdziałanie i mobbingowi, i dyskryminacji w organizacjach pozarządowych jest potrzebne? Generalnie zyskaliście coś w ramach tego projektu?
Tak, zyskaliśmy bardzo dużo. Bardzo, bardzo ważne jest przeciwdziałanie mobbingowi w organizacji. Mam nadzieję, że będziemy szkolić naszych pracowników, zleceniobiorców, informować o konsekwencjach mobbingu. No i chcemy wdrożyć te procedury antymobbingowe tak, żeby no wszystko szło zgodnie z planem i żeby współpraca się układała między nami wszystkimi.
Mhm. Procedury antymobbingowe, czyli mówimy o czym, jakbyśmy mogli tak mniej więcej nakreślić generalnie. To jest jakiś zespół, że tak powiem, zachowań, których nie wolno, że tak powiem, propagować czy wdrażać w organizacji pozarządowej? O co konkretnie chodzi, jakbyśmy mogli coś tam powiedzieć na temat?
Co to są? Na pewno jest to szereg jakichś, nie, brak mi teraz słów, nie szereg dokumentacji, tylko szereg jakichś zapisów, które gdzieś nam określą, co należy robić i jak działać, co robić, jeśli wystąpi jakieś takie niekorzystne zjawisko, jak temu zapobiegać. Myślę, że o coś takiego chodzi w tym.
Mhm, okej. Procedury już są wypracowane, jak rozumiem, tak? Procedury są...
Tak, dostaliśmy właśnie taką procedurę na maila i mamy czas na zapoznanie się z nią. W przyszłym tygodniu mamy spotkanie zarządu i chcemy po prostu to omówić.
Mhm. Mhm. No właśnie, projekt jeszcze trwa kilka miesięcy, więc generalnie jeszcze jest czas na wdrożenie i generalnie zamknięcie tych spraw. Ale powiedzmy sobie, jak pracowaliście nad tymi procedurami i generalnie rozmawialiście na temat mobbingu w ramach tego projektu, to było jak? To były jakieś warsztaty, to były spotkania? Jak to wyglądało tak fizycznie? To były przykłady osób, które wam gdzieś tam otrzymały problem?
Fizycznie tak.
Tak, my wiadomo zawodowo, my działania fundacyjne robimy w czasie jakby wolnym, także mamy bardzo mało czasu na jakieś tam spotkania czy spotkania zarządu, ale przygotowując się do warsztatów, spotykamy się z naszymi wolontariuszami, którzy stale z nami współpracują i podczas tych spotkań byliśmy w stanie omówić pewne rzeczy, zapoznać się z pewnymi rzeczami. Także gdzieś między, tak powiem, warsztatami prowadziliśmy rozmowy na ten temat.
Mhm. Jesteście bogaci, jak rozumiem, zyskaliście nie tylko wiedzę, ale też te procedury, które są tak naprawdę najważniejsze. Nawet nie same procedury, bo procedury można mieć na papierze, ale wdrożenie tych procedur.
Tak, dokładnie. Ja cieszę się, że mogliśmy gdzieś to tam omawiać właśnie z naszymi wolontariuszami i współpracownikami. Gdzieś jakieś ewentualne uwagi były, co zrobić, żeby coś ulepszyć. Także cieszę się, że to było omówione, a nie tylko po prostu gdzieś tam zostawione, przeczytane i, że tak powiem, odbębnione, nie?
Mhm. Czyli super, czyli generalnie będziecie bogaci, szczególnie jak się udaje wprowadzić w życie już, tak? Tak, żeby one funkcjonowały, czyli ten zespół, że tak powiem, zabezpieczył przed mobbingiem i ochroną pracowników tak naprawdę z fundacji.
Tak.
Dzisiaj naszym gościem była pani Aleksandra Rybka z Fundacji Sole z Mikołowa. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, bardzo mi miło.